Pierwszy mecz w naszym wykonaniu, no, mecz wygrany, ale gra pozostawia wiele do życzenia. No. E, brak treningów wśród chłopaków no, pokazuje to, że, że nie jesteśmy zgrani. Poza tym brak, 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 brak wydolności fizycznej, brak sił, no to, to, to widać na boisku. No, poziom dzisiejszego spotkania pozostawia wiele do życzenia.
A jakie cele na ten sezon?
No, cel,
Bramkę dedykuję Kacprowi i Marlenie. Niech żyją szczęśliwie w tym związku. Dla was!
a cel, no mamy, mamy grać i, i w każdym meczu, a co będzie na końcu sezonu, to zobaczymy. No, wydaje mi się, że A-klasa, do A-klasy awansować będzie każda drużyna, a, a co będzie, zobaczymy.